Teraz lecę free, na spokojnie, rymy lecą wolne, to nie mimowolne, mało tak stylu, lecz do dopracowania, jeszcze do dodania, nadal kartki tu odsłaniam. To, co samo się zapisze, nie jest takie proste, ale to jak piszę niszę, piszę se w zeszycie, nie jakiś pamiętnik, ale jest to tak, że trzeba przezwyciężyć. Nie jest takie proste coś nawinąć. Spaliłbyś się z tremy, lepiej sobie odpal kanabinol. Czy nawinął, ej, z głupoty nieraz lepiej, ale łap to przecież jesteś i też człowiekiem. I też wybicie z rymu to dodane, zapodane, ale przy swoim tu zostanę. Nagrane na raz parafrazy i sylaby i to na pewno nie jest bez skazy. I długopis, który się nie też wykręca. Nie wykręcaj numeru, no i weź przestań. Odpuść, wrzuć na luz i sprawdź, czy nadal puenta, która jest tak pływa sobie na tych bębnach. Ej, miałem nie nawijać, miałem też dodać coś i kurwa nie przeklinać. Gdy się tak rozkręcę, nakręcony jak zegarek. Kiedyś lubiałem biegać ze towarem. Nie jestem tu człowiek Escobarem, jestem tu zwykłym gościem. Łap to, cięte wersy jak ripostę, to jest proste człowiek. Nie żaden fenomen jestem, ale łap to, bo to uderza jak Winchester broń, jeden strzał, wow, dwa, nie liczymy trupów. Jestem tu po prostu i człowiek też do usług. Łap to, bo to wszystko siadło. Nie jest takie łatwe, nagrało się, sprawdź to.